Szanowni Państwo, bardzo serdecznie chciałem powitać dzisiaj przede wszystkim absolwentów naszej uczelni. Bardzo serdecznie panie i panów witam. Niewątpliwie okres studiów jest jednym z najważniejszych okresów w życiu człowieka. Jest to truizm. I mimo tych wszystkich wyrzeczeń, które Państwo ponieśliście, to już pewnie dzisiaj, a na pewno za kilka lat będziecie mile wspominać ten okres studiów jako jeden z najprzyjemniejszych okresów w życiu.
Z dumą i godnością reprezentujcie naszą uczelnię. Nasze 5 liter WSPiA. Dzisiaj jest nasz dzień. Dzisiaj świętujemy.
Na koniec jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję i powtarzam, nie mówię żegnaj, lecz do widzenia. Dziękuję bardzo.